Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Kinga Rusin, proszę Państwa, siedząc nad kilkoma stroniczkami napisanej przez siebie książki, nagle...
Poczekaj, miała głowę podpartą taką wielką dłonią. Ogromną, ta dłoń przykryła całą twarz i te palce tak sterczały i ona...
Ogromną, tak. Obudziła się na chwilę, wyrwała z dłoni własnej i krzyknęła: co z tym życiem?
I ten tytuł napisała na okładce. O czym jest ta książka?
O mężczyznach, o dzieciach, karierze, porażkach.
Miłości, kobiecej przyjaźni, zwycięstwach, życiowych wyborach. Tomku!
Rusin i Ume próbują wyjaśnić, dlaczego się kochamy, a potem dociekają, dlaczego boimy się wyjść z niechcianych związków, zastanawiając się, dlaczego tak trudno jest zacząć życie od nowa.
Nienawidzimy. I o Tomku! I o Lisie! Z tą suką na przykład! Książka jest zapisem rozmów dwóch dziewczyn siedzących obok siebie jakby w kawiarni. O Tomku też! Rozmawiają jak dwie koleżanki.
Kinga Rusin tłumaczy, <laughs> że tytuł wyraża troskę, troskę o życie i tą sukę z nim!
Tomek!
I najpełniej oddaje zawartość książki.
A była siatkową na szubie!
Kobiety porzucone, proszę Państwa, są dosyć przewidywalne, ponieważ albo puszczają się z całym światem, albo robią sesję w Playboyu, albo piszą książkę. No, z naszego punktu widzenia Kinga chyba najgorzej wybrała.
Podobno posłowie do książki napisał Marek Konrad.
Oj.
Słyszałeś, że Marek jest w depresji?
No tak, no ciągle pija, poza tym teraz już wiemy dlaczego.
Doczytał do końca.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.